Dzień dobry, witam bardzo, bardzo serdecznie. To jest druga część filmu typu Q and A, w którym odpowiadam na Wasze pytania. Q and A jest z okazji tego, że kanał uzyskał pięć milionów wyświetleń. Pani Monika Moczulska zadała mi y, kilka pytań. U, cztery. Perfumy wycofane, za którymi tęsknisz. Y, częściowo ten temat poruszałam we wcześniejszych pytaniach. Nie tęsknię już za, za żadnymi perfumami, y, ponieważ rynek przynosi ciągle coś nowego. Tęskniłam za perfumami Champagne, albo inaczej, chciałam, jeżeli y, mo, mogę tak powiedzieć, że są perfumy, które bym chciała poznać, a nie miałam okazji, albo wąchałam tylko raz i nie kupiłam, no to takie są, ale nie mogę powiedzieć, dopóki ich nie kupię. I takimi perfumami były Champagne i szczęśliwie y, dostałam je za darmo, także bardzo, bardzo za nie dziękuję. I w Saint Laurent, to znaczy one są do kupienia jako Ivresse, ale ja chciałam mieć Champagne. I w Saint Laurent chciał sprowokować, wokół perfum wywołać pewne zamieszanie, nazwał je Champagne, czyli szampan. No i były procesy i były protesty, a to zawsze pomaga promocji po prostu. Czy pamiętasz, od jakich perfum zaczęła się Twoja pasja? Także nie pamiętam, zawsze było dużo różnych perfum w moim domu. Oczywiście to były zwykłe perfumy, nie było perfum jakichś drogich, ekskluzywnych. O tym będzie w kolejnych pytaniach, bo wiem, że takowe się pojawi. Chociaż być może mogłabym wskazać perfumy, dzięki którym zrozumiałam, że jest to tak ciekawy świat, że no, zdecydowanie wart jest popularyzowania i tego, żeby się nim zająć, no to będą to perfumy Trésor. Wydaje mi się, że one mi otworzyły spojrzenie na, przestawiły spojrzenie na perfumy. Nie były po prostu dodatkiem perfumy, tylko były już po prostu czymś, co fascynowało i intrygowało. Mała przerwa. Czy masz perfumy, których używasz z sentymentu, bo przypominają Ci wyjątkowe chwile? Tak, są takie perfumy. Są perfumy, które mi przypominają konkretnych ludzi. Jakieś, powiedzmy, miejsca. Także tak, są takie perfumy. Mam, mam takie. Dziewiętnaste pytanie. Czy są perfumy, których nie znosisz, które Ci się nie podobają, których nigdy nie użyjesz? No, tak nie mogę powiedzieć, ponieważ jeśli chcę jakieś perfumy zanegować i powiedzieć, że są złe, to muszę je przetestować. Najwyżej testuję z bólem serca. I są perfumy, ale powiem tak, przede wszystkim najbardziej nie lubię, kiedy perfumy, to tu, tu będzie to, co chciałam powiedzieć szczerze w Q and A, bo uważam, że szczerość jest bardzo ważna w takich sytuacjach. Jestem dużym y, przeciwnikiem, no nawet nie boję się słowa już takiej terminologii prawie wojennej, wrogiem perfum, które są reklamowane nieuczciwie. Czyli jeśli zapach jest bardzo trudny, kontrowersyjny i powiedzmy sześćdziesiąt procent społeczeństwa będzie źle reagowało na ten zapach, a on jest promowany jako ładny, yy, piękny i takie, które koniecznie trzeba mieć i, i widzę te ochy i achy youtuberów, to ja uważam, że to jest nie fair. To takich per... jestem na nie, bo wtedy zawsze trzeba ludziom powiedzieć, to są troszeczkę trudniejsze perfumy, ale dajcie im szansę, one się będą rozwijały. Nie, nie widziałam na przykład, y, powiedzmy jakieś tam, no nie wiem, czy chcę nadreklamować te perfumy, perfumy jakieś tam y, i nie słyszałam rzetelnej opinii, że na przykład ich rolą, zaletą jest to, tylko słyszę z anonimowych kont, że to są perfumy ładne. No to po prostu to takich nie lubię, reklamowanych nieuczciwie. I właśnie, to teraz powiem, proszę Państwa, ostatnio przeglądam te Instagramy, czy powiedzmy, no jakieś takie miejsca, gdzie są pokazywane perfumy, powiedzmy ludzi, tak powiedzmy, no nie wiem jak ich nazwać, influencerami, ludzi zajmujących się perfumami z całego świata, nie tylko z Polski. I widzę, że oni promują jakiś perfumowy Matrix. Ktoś pokazuje jako najważniejsze perfumy jakieś marki, które się pojawiły maksimum dziesięć lat temu, kilka lat temu. Flakon kosztuje nawet dwa tysiące i powiedzmy ktoś ma jakąś tam półeczkę, jest powiedzmy sześć takich rodzajów bardzo dziwnych, nowych marek i to ma być, nie wiem, to najczęściej na Instagramie to, to bardzo dobitnie widać, czy czasem właśnie gdzieś na tych YouTubach ktoś tam się fotografuje na tle takiej ścianki jak ja. Ja żadnego z tych zapachów nie znam, to to jest Matrix. Jestem wrogiem taki, takiego czegoś, bo wiem, ile te perfumy kosztują i widzę też, że są sytuacje, że ludzie za dużo na perfumy wydają, że czasem popadają w tarapaty, to ludzie nie chcą się tak do końca do tego przyznać, ale i wydaje mi się, że ta agresywna, nachalna promocja jest złem. I tu niestety, ale ktoś musi o tym głośno powiedzieć, jak nikt nie chce, to ja powiem. Po prostu, jak nie znasz Hermesa, przynajmniej pięciu zapachów, Diora, Yves Saint Laurent, kilku najważniejszych, a masz te same takie jakieś, nie wiadomo jakie marki, które tak... One najczęściej tak się reklamują, że marka jest tam z szesnastego wieku, tylko że od tego szesnastego wieku do współczesnych lat nie ma śladu. Wiecie, dla mnie to są takie pieśni Oceana, a nie perfumy. Także krótko mówiąc, perfumom Oceana będę mówiła nie. To tylko takich szczerze nie znoszę, chociaż oczywiście są wonie trudniejsze. Cała ta linia Zoologist jest bardzo trudna, źle się testuje. Kiedyś dostałam taki zestaw próbek od kogoś, kto gdzieś je wylosował w jakimś konkursie. Też były bardzo trudne. Cóż, piękno postrzegam jako harmonię. A mam wrażenie, że bardzo dużo tych perfum nie ma. Tego im brakuje.
No, ale to jest moja opinia. Jak widzicie, w mniejszości. Je-, jestem w mniejszości. Po prostu idziemy dalej. Pani Edyta Zęgota, dwudzieste pytanie. Ja mam prozaiczne pytanie o znak zodiaku. Och, kiedyś się astrologią interesowałam, ale teraz jestem tej astrologii, yy, powiem szczerze, yy, przeciwnikiem. Zaczęło się od tego, że jestem sceptyczna. Nawet książkę napisałam astrologiczną i yy, także może tak czuję w sobie taki, yy, taką yy, potrzebę po prostu powiedzenia, że warto jednak chyba się dystansować. Koziorożec z grudnia. Tyle powiem, jeżeli to dla kogoś jest ważne, ale, ale wydaje mi się, że, że no jest to temat taki trochę mm, no trudny. Ja już wszystkie jakieś takie kwestie astrologiczne zostawiłam za sobą. No, będziecie widzieć, bo i film zrobiłam o astrologii, ale, ale odchodzę od tego. To już tak postanowiłam jakiś czas temu. No i tyle. Mówiłam, że będzie szczery wywiad. Że będzie szczerzy, może czasami trochę tak pod prąd. Może tak pozwolę sobie tytułem dygresji powiedzieć, że uważam, że Q and A takiej, na zasadzie takiej P R-owskiej, brzydkie słowo, brzydkie sformułowanie, gadki, szmatki, to jest nuda. I to a jakoś nie przepadam za to. Dobrze, idziemy dalej. Super Sweet Raspberry. Czy powinniśmy kupować perfumy na prezent? Ale rzeczywiście. To jest najlepsza forma prezentu, ponieważ one mogą stać się takim prezentem przechodnim, właściwie są jakby czymś w rodzaju bonu. Czyli jak nie chcę perfum, to mogę je puścić dalej w świat. Mam coś w domu wartościowego, co w każdej chwili mogę wyjąć i komuś dać na prezent. Oczywiście uważam tylko, że nie wolno przesadzać z wydatkiem na te perfumy w jedną i w drugą stronę. Czyli jeśli to ma być jakiś prezent godny, to nie można dawać tanich zamienników. Albo też bym uważała na przykład z dawaniem tanich perfum, chociaż mogą być świetne, bo ludzie, dla ludzi też jakoś ten, ta kwestia cen jest ważna. Yy, także ani nie za drogie, ani nie za tanie, a na pewno niech to będą oryginalne perfumy. Czy perfumy są stosownym prezentem? Zapra- Aha, będzie rozwinięcie. Zakładając, że sami wybieramy zapach, a nie kupujemy coś, co wiemy, że ktoś używa. Ale rzeczywiście, jak najbardziej. Ja myślę, że jak ktoś się obrazi, o, o, jeśli chodzi o perfumy, no to, to, to on by się obraził o cokolwiek, nawet o książkę. Także nie, nie, to jest bardzo dobry prezent. Nie rozumiem, tak szczerze powiedziawszy, trochę nie rozumiem, jeżeli ktoś ma takie dylematy, ale domyślam się, że mogą takie osoby być, bo uważają, że, że perfumy to coś banalnego. Tak, jak najbardziej tak. Moja krótka odpowiedź. Mopsio ryba. Czy Pani zdaniem jest jeszcze miejsce w świecie perfumowym na jakąś kompozycję, która będzie przełomową, jak numer pięć Opium Angel Flower Bomb? Naturalnie. Myślę, że jest na miejsce na takie perfumy, natomiast to jest Na pewno jest trudniej, ponieważ jest nadprodukcja perfumowa, trudniej się przebić z dobrymi perfumami. I często bywa tak, że ktoś opracuje dobry akord i te perfumy się nie przyjmą i inny perfumiarz bierze ten akord i w zupełnie innym flakonie wprowadza na rynek, czy powiedzmy już marka, i się okazuje wtedy, że to się całkiem podoba. dwadzieścia cztery. Czy raczej wszystko już zostało powiedziane i będziemy mieli do czynienia z wariacjami na temat tego, co było? Pozdrawiam serdecznie, życzę kolejnych pięciu milionów. Myślę, że problemem tego, że perfumy są, tak często narzekamy, a kiedyś na zasadzie kiedyś to było, sama tak ostatnio narzekałam w jednym z filmów. Myślę, że to dlatego tak jest, że myślę, że być może nawet nad recepturą się już pracuje kilka tygodni. Edmond Rudniczka dopracowywał formułę Diorissimo kilka lat. Także to jest to. Po prostu, no, gdyby była możliwość pracowania w pokoju, w spokoju i bez jakichś takich nacisków, na pewno powstawałyby ciekawe perfumy. Ale też wiele wybitnych perfum powstało wtedy, kiedy wybitny perfumiarz pracował troszeczkę pod dyktando działów marketingu. No tak Trezor powstał. Sofia Grojsman miała swoje perfumy, które miała dla siebie, ale ponieważ jest, była perfumiarzem, więc właściwie jej żadna woń nie przeszkadzała, rozumiała wszystkie wonie. Jednak dział marketingu uznał, że coś tam trzeba zmienić. Najprawdopodobniej ujęli cytrusów z nuty głowy. Bo mówiła Sofia Grojsman w wywiadzie, że pani Sofia Grojsman mówiła w wywiadzie, że dopiero jak zobaczyła flakon, to wiedziała, że musi to być zapach bez nuty głowy. Idziemy dalej. Co sądzisz o, i to jest cudzysłów otwarty, być może zamykamy cudzysłów perfumach, czyli pewnie chodzi o te perfumy inspirowane. Terra Incognito napisała. No ja jestem na nie jednak. Chociaż mam świadomość, że są inspiracje i jest klonowanie, ale takie, takie proste, typu, nie wiem, to są, to jest to samo, tylko tańsze, po co płacić za flakon? No to za flakon właśnie trzeba wpłacić, za marketing, za reklamę, za kreację. Chociaż jestem przeciwnikiem podnoszenia ceny jakoś tak bardzo, bardzo niezdrowo, jeśli chodzi o perfumy. To jest trudny temat jednak. Krótkie pytanie, ale może to wreszcie powiem szczerze, tak powiem. Jeżeli producent chce za perfumy blisko dwa tysiące, ponad tysiąc złotych już, to jest jakaś nowa, młoda marka, typu właśnie marka Oceana, to ja się nie dziwię, że są marki odzieżowe, które mówią: hej, a czemu to musi tyle kosztować? My to zrobimy za jedną dziesiątą ceny. I tak właśnie coś takiego ma miejsce i do tego może jeszcze wrócę. Karolina chyba M. Tak. Pytanie numer dwadzieścia pięć. Czy masz takie perfumy, które odziedziczyłaś po mamie, babci, czy zamierzasz przekazać kolejnemu pokoleniu swoje perfumowe skarby?
Cała moja rodzina to są uchodźcy, uciekinierzy, podobnie jak tutaj na zachodzie Polski. Wszyscy w pewnym musie-, momencie musieli zostawić wszystko, także nie zachowały się, nawet zdjęć się niewiele zachowało. Także nie, nie mam takowych. Nie mieliśmy ziemskich majątków, y, gdzie można było przechowywać skarby. Nie mam czegoś takowego, chociaż domyślam się, że już w centralnej Polsce mogło być łatwiej. Może ktoś ma, nawet chociażby sprzed wojny. Nie, nie mam czegoś takiego. Ale dała mi kiedyś jedna pani flakonik po perfumach, y, mal-, malutki taki, po, po mamie, który miała. Także ludzie mają coś takiego, także gratuluję. Jak wspomniałam, cała moja rodzina uciekała przed wojną, przed prześladowaniami i osiedliła się tu, gdzie się osiedliła, więc no, zabiera się rzeczy najpotrzebniejsze po prostu w taką drogę. Takim smutnym akcentem zakończę część drugą filmu, a do, zapraszam na trzecią.